giełdzie, czyli zaczynamy nasze trzecie spotkanie poniedziałkowe, analityczne. No i oczywiście polska giełda ląduje na samym końcu, chociaż mam nadzieję, że w perspektywie najbliższych kilku miesięcy to od tej transmisji rozpoczynać <laughs> będziemy nasze spotkania. Na to się może nie zanosi, no ale zobaczmy, co w przypadku polskich spółek notowanych na GPW i na głównym, i na mniejszym parkiecie słychać, jakie spółki opublikują wyniki w tym tygodniu, bo tych spółek będzie sporo, jeżeli chodzi o raporty półroczne, więc ta zmienność na rynku powinna nam towarzyszyć. Dodam tylko, że dzisiaj Ten Square Games i Dadelo, we wtorek WP i Unimot, w środę Asseco czy Eurocash, w czwartek PZU, 11-bit Studios i Neucea, w piątek Live Chat, między innymi Live Chat i coś jeszcze tutaj takiego mega istotnego. Nie, z tych istotnych raportów to tyle, natomiast z pewnością to nie są oczywiście wszystkie raporty i na pewno będzie ciekawie. Widzę, że Bartek wrzuca tylko Columbus i odnawialne źródła energii, czyli już zaczynamy pompować nieśmiało ten temat. My natomiast oczywiście zobaczymy, jak wyglądają wykresy spółek z perspektywy tylko i wyłącznie analizy technicznej. To nie jest oczywiście rekomendacja, każdy sam jest odpowiedzialny za decyzje inwestycyjne, które podejmuje. Przeskoczmy do wykresów i tego fragmentu już nie przedłużajmy. Przeskakujemy do Xstation, gdzie mamy dostępne polskie akcje WIG20, podobnie jak indeksy w USA i chociażby niemiecki DAX. Na ten moment rozpoczynamy optymistycznie. Optymistycznie rozpoczynamy, bo otwarcie wypada, no może też nie jakoś cudownie wyżej i cudownie pięknie, ale zawsze to te 0,4% lepiej niż sesja poprzednia, a i tak w przypadku WIG-20 mamy pewne opóźnienie w stosunku do Nasdaqa, S&P 500 czy DAX-a, bo te indeksy już lada moment atakować będą lokalne wierzchołki, a nam do tego ataku daleka jeszcze droga. Możliwe, że w tym tygodniu to będzie miało miejsce, no ale jednak to opóźnienie jest, delikatnie mówiąc, denerwujące, bo za każdym razem ta nasza warszawska giełda ma te pewne opóźnienia w stosunku do rynków rozwiniętych. Zacznijmy od spółek, które dzisiaj będą chwalić się wynikami półrocznymi, no albo oczywiście żalić się tymi wynikami. Ten Square Games 522 zł i 50 groszy. Ten rynkowy konsensus nam tak trochę zmiótł zmienność. Zresztą widać ewidentnie, że od otwarcia tej sesji czekać będziemy na te wyniki półroczne. Tutaj oczywiście jeszcze w tych wynikach nie będziemy mieć uwzględnionego tego pozytywnego newsa. Znaczy ten news został uwzględniony w kapitalizacji rynkowej, ale jeszcze w wynikach to absolutnie nie będzie widoczne, więc wejściu na, czy zgody na wejście na rynek chiński, więc spółka do tego wejścia się przygotowywuje z Fishing Clash, czyli najważniejszą produkcją Ten Square Games. I tutaj te wyniki, nie zdziwiłbym się, jakby były nawet delikatnie poniżej rynkowych oczekiwań, bo takiego nowego czynnika, który by podbił wyniki półroczne, raczej w ostatnim czasie nie było. Natomiast to jest typowo gdybanie, bo nie mamy tutaj jakichś twardych danych. Jeżeli chodzi o Dadelo, to tutaj po giełdowym debiucie, bo ten giełdowy debiut miał miejsce w grudniu, więc spółka jest dosyć krótko, jeżeli chodzi o warszawski parkiet. Natomiast ta tendencja spadkowa no, raczej nie pozostawia złudzeń co do tego, że ten, nazwijmy to pump, chociaż no, pump to dużo powiedziane, bo przecież wzrosty z 18 na 27 zł od debiutu to też nie jest wyczyn nie wiadomo jak wielki, natomiast te wzrosty zostały już praktycznie w całości zniesione, wsparcie w okolicach 20 zł, no i te wyniki mogą ewentualnie nam namieszać i jakąś sytuację pozmieniać. Zobaczmy sobie Wirtualną Polskę. Chyba tutaj muszę wpisać całą nazwę, żeby nam wyskoczył ticker. Tak jest, mamy Wirtualną Polskę i akcje Wirtualnej Polski znajdują się w bardzo ładnym trendzie wzrostowym już od dawna. 118 zł, zresztą od momentu, kiedy wchodziliśmy w okres pandemii, to spółka radziła sobie bardzo dobrze, a od tamtego wierzchołka maksimum poprawione zostało o 47%, co oczywiście warto odnotować. WPR, który rozwija się też bardzo mocno poprzez przejęcia, wchłanianie mniejszych projektów. Te wyniki zaprezentuje nam podczas sesji Wtorkowej 128 lokalny wierzchołek, korekta aktualnie sięga już 9%. Wcześniejsze ruchy korekcyjne one sięgały 13%, 10%, wcześniejszy 9% i tutaj mieliśmy zejście o 17%, więc zgodnie jeszcze chociażby z taką metodologią jak overbalance technicznie, ta przestrzeń do spadku jeszcze jest otwarta, ale ona też nie jest jakaś kosmicznie wielka, bo jeżeli miałaby być równość korekt z tymi najczęściej występującymi, to już teraz to odreagowanie powinno mieć miejsce. Natomiast przy 108 zł jest taki punkt naprawdę krytyczny, od którego powinniśmy się odbić, bo inaczej jest ryzyko tego, że chociażby, nie wiem, jakieś głębsze odwrócenie trendu mogłoby mieć miejsce. We wtorek swoje półroczne wyniki, swoimi półrocznymi wynikami pochwali się też Unimot, który najgorsze ma już za sobą i to najgorsze przypadło na koniec 2018, początek 2019, czyli rok po pęknięciu bańki na rynku kryptowalut, ale okazuje się, że bańka, czy zwał jak zwał, hossa pojawia nam się na nowo. Nie mieliśmy jakiejś fajnej poprawy tego lipcowego wierzchołka, czyli okolic 52 zł, bo tylko nieznacznie one zostały przebite. Co oznacza też, że nie mamy tutaj jakiegoś pięknego, bardzo wyraźnego trendu wzrostowego i on pozostawia sporo do życzenia. Ta korekta tutaj ona sięgnęła 25, ta wcześniejsza, uwaga, 55%, więc to, że ta korekta była dwukrotnie mniejsza niż ta i pewnie tutaj mieliśmy korektę 62, 50, 25, no może pokazywać, że jednak ta podaż z kwartału na kwartał, z półrocza na półrocze w przypadku Unimotu jest coraz słabsza. No ale tu należy pamiętać, wszyscy akcjonariusze, we wtorek te dane i we wtorek poznamy, jak, czy tak naprawdę na środowym otwarciu, jak się sytuacja prezentuje. Wyniki publikować będzie też Asseco. Asseco, które przeze mnie zostało wybrane, wytypowane w grudniu 2020 na rok 2021 jako spółka perspektywiczna, którą należy obserwować i na razie może nie tyle zawodzi, co jakiejś pięknej, wielkiej zmienności fali wzrostowej nie mamy, ale też w przypadku, gdy popatrzymy na inne spółki, no to też nie powinniśmy jakoś mocno narzekać. Wzrosty na razie sięgają 7%, więc no Na pewno da się więcej, no i zobaczymy, o ile da się więcej, bo w środę wyniki i dowiemy się, czy Asseco Poland te wyniki po prostu poprawi. Lokalny wierzchołek 83 zł, gdyby wyniki oczywiście były lepsze niż oczekuje tego rynek, no to nie zdziwiłbym się, gdyby nawet ten lokalny wierzchołek nam się poprawił. PZU, 11-bit Studios i LiveChat to są spółki, które sobie jeszcze zerkniemy, a które wyniki publikują w tym tygodniu i później przejdziemy do takiej naszej może bardziej standardowej palety. PZU w ładnym trendzie wzrostowym, zresztą podobnie też jak dźwigający się sektor bankowy i tutaj już nam się udało odrobić to, co się wydarzyło w przypadku pandemii, no i mamy ładny trend wzrostowy, poniedziałkowe otwarcie na razie pokazuje, że jest więcej chętnych do kupna niż do sprzedaży, zresztą wyniki jeszcze 4 sesje, więc na piątkowym otwarciu najprawdopodobniej pojawi nam się jakaś lokalna reakcja, więc czasu do takich kluczowych momentów jeszcze przed nami sporo. Sporo, to jest 40 zł 40 groszy. Najbliższy opór to są okolice 42 zł, czyli mamy około 3, niespełna 4%, jeżeli chodzi o tą przestrzeń wzrostową, ale ona jest, szczerze mówiąc, na ten moment niezagrożona. 11-bit Studios, tu już sytuacja łatwa i przyjemna nie jest, bo 428 zł to oznacza, że jesteśmy poniżej 30% od maksymalnego odczytu. Wyniki są w czwartek, a spółka od kilku dobrych sesji nam naprawdę tanieje. Z 500 zł na 430, no to mamy prawie, czy nawet dokładnie 15% spadki i naprawdę tutaj tylko jakieś mega cudowne wyniki mogłyby zaburzyć to, że weszliśmy w ruch korekcyjny od wierzchołka te 30%, natomiast wcześniejsze korekty to było nawet 60% ruchu, więc nie można powiedzieć, że już teraz ten potencjał podażowy dla 11-bit Studios został wyczerpany. Zobaczmy jeszcze live chat. 123,60 live chat wyniki w piątek, co oznacza, że najprawdopodobniej ta reakcja będzie miała miejsce w poniedziałek za tydzień, jeżeli chodzi o tą spółkę. Korekta nam sięga, i tutaj możemy sobie te równości korekt sprawdzić, 16%, wcześniejsze były głębsze, po 24, po 25, ale co najmniej to widzę, że te co najmniej 20% spółka korekt realizuje, co oznacza, że jeszcze ten potencjał spadkowy nie No, jeszcze moim zdaniem nie został wyczerpany. Te okolice 20% to są okolice 114 zł, 115 zł, co dla spółki stanowi taki naprawdę solidny i istotny poziom wsparcia. Podrzuciliście People Can Fly, Selenę, Izostal, Marvipol, Action. Podrzucajcie też powody, bo nie będę wrzucał każdej. Na pewno zobaczymy People Can Fly, bo ten wykres chyba wygląda strasznie, z tego co pamiętam. Tak, wygląda strasznie. Jesteśmy zdecydowanie poniżej debiutu. Spółki, którą tak naprawdę ja na debiucie zapisywałem się na debiut, brałem udział w debiucie i zeszliśmy z 85 zł wtedy na 74. Natomiast zamknąłem w zasadzie w pierwszych minutach notowań. No i od tamtego czasu spółka absolutnie rozczarowuje. No spadki sięgnęły już teraz 43, 46% w największym punkcie. No i na ten moment zapowiada się, że po prostu jesteśmy w tendencji spadkowej. Najbliższe wyniki People Can Fly na pewno nie w tym rzucie, w tym tygodniu publikuje, czy już opublikowało, dajcie znać. Natomiast gdybym miał dobre narzędzie do zajmowania pozycji krótkich, a nie poprzez krótką sprzedaż, to pewnie pokusiłbym się o to, żeby tą pozycję krótką też i w przypadku People Can Fly, ale trochę wcześniej zająć. Tutaj na ten moment jakiegoś wielkiego hura optymizmu no po pierwsze nie widać, a po drugie pewnie nie ma ku temu powodu. Wild Oak pisze o tym, że Selena to nowość, znakomite wyniki za pierwszy kwartał, niedługo wyniki za drugi kwartał, hossa budowlana. Mam wrażenie, może być bardzo ciekawa spółka. Dobrze, mamy argumenty, więc wrzucamy sobie Selenę. O, tu widzę, że jakieś bettiki się pojawiły. No ale mniejsza z tymi bettikami. Maksimum 28,93. No jest to spółka, która delikatnie no, na pierwszej liście spółek z tego sektora nie jest, ale rzeczywiście delikatnie, delikatnie ta sytuacja zaczyna się tutaj poprawiać. Od lokalnego wierzchołka te wzrosty sięgnęły już 225%, 28,90. To wydaje się być w zasięgu, jeżeli ktoś ma pozycję. Czy bym teraz wskakiwał? Teraz pewnie bym nie wskakiwał, bo nie lubię wskakiwać po tego typu mocnych ruchach, ale też nie jestem w stanie znaleźć za bardzo powodu, dla którego mielibyśmy się tych pozycji długich pozbywać. Zobaczmy jeszcze szybko tą naszą standardową listę CD Projekt Mercator i na tym sobie zakończymy. CD Projekt konsolka, czyli nic nowego się nie dzieje. A jeżeli chodzi o Mercator Medical 181,70 i wszystko wskazuje na to, że w tym tygodniu tą lukę cenową uzupełnimy, a uzupełnienie luki cenowej niekoniecznie musi oznaczać ten najgorszy możliwy dla spółki scenariusz, dla jej kapitalizacji, oczywiście dla akcjonariuszy, bo zejście w okolice 130, chociaż nie, może nie będę dawał pożywki dla bankiera, jeżeli chodzi o potencjał spadkowy Mercatora, natomiast całe szczęście w przypadku Mercatora mamy chociażby kontrakty terminowe na pozycje krótkie. Co ja powiedziałem? Kontrakt terminowy na akcję Mercatora, na którym możemy zajmować pozycje krótkie w ten sposób. O, w ten sposób jest prawidłowo. No i ta przestrzeń, ona nam się tutaj może jeszcze bardziej otworzyć. Spółka cały czas zwleka z zaprezentowaniem swojej strategii, więc takie kluczowe rzeczy, które mogłyby zahamować tendencję spadkową, na razie nam się nie pojawiły. To tyle, jeżeli chodzi o nasze poniedziałkowe live. Ja biorę się do tego, żeby wystawić zlecenia, poprzesuwać ewentualnie zabezpieczenia. No i co? I do zobaczenia na kolejnych live'ach, kolejnych materiałach edukacyjnych. No i na kolacji przy świecach, na której zamkniemy sobie Akademię Inwestora, czyli pojawi się 52. lekcja naszego rocznego projektu edukacyjnego, który zamkniemy właśnie w sierpniu. Dobiegnie ta przygoda. Wiem, że ten entuzjazm dla uczestników delikatnie opadł już pod koniec, no bo to jednak jest 52. lekcja, to jest ponad 52 godziny materiału, który należy przerobić. Wiem, że dużo osób jest w tyle z materiałami, no ale mam nadzieję, że nadrobią zaległości już wrzesień, październik z nową, fajną wiedzą uda się wskoczyć, rozpocząć sesję zyskowne. To tyle ode mnie, udanych inwestycji i do usłyszenia, tak jak powiedziałem wcześniej, no pewnie jeszcze jutro, może pojutrze jakąś analizę zrobimy.